No, Pago będzie potem taki różowiutki.
Pierwszy w Polsce ogólnie, nie? Pierwszy w Polsce dwadzieścia ka, ale to aż, aż wyłączę muzykę na to.
Przecież dycha już miał dwadzieścia ka dało.
Zamknij japę z normalnych ludzi.
Znaczy ma dwadzieścia trzy ka.
Zam...
Znaczy miał, Bani miał
Kurwa.
Pod
dwadzieścia jeden.
Bani ma więcej.
streama, pod streama,
Bani ma więcej.
Dobra, zjebaliście wszystko, nie odzywajcie się do mnie do końca
kurwa.
A kto przyszedł?
meczu.
Na YouTube miał iść, miał iść na YouTube.
Kto przyszedł, że tak ten?
O, wszystko zjebali.
Izak przyszedł.
Mecz o dwadzieścia tysięcy. Już jeba żartów.
Kurnik.
Ej, sens mi się zmienił.
Sens życia się zmienia z wraz z wiekiem.
D P mi się przełączyło, kurwa. Nie no, sens mi się zmienił, kurwa.
Drzwi.
Ja nie wiem, długie.
Szyby i przebo. On ma zero w tym przebo, dwóch.
Nie wiem, nie wiem, nie chce mi się grać, kurwa.
Tomku, to jest mecz o awans, postaraj się. Ludzie na YouTubie będą cię oglądać.
A nikt nie mówi, że Feniks.
Nikt nie wiedział.
To na YouTube'a. Dawajcie, kurwa, jedziemy z nimi.
Polska husaria. Czemu tylko w dwójkę z Tomkiem wchodzimy?
Ja pierdolę, no co to jest? Rampa.
No przebo! Nice, Mati.
Wow, Pago.
Wyjebałem tu dwóch.
Trzeba.
Jeszcze jeden przebo.
Poszedł teraz. O, nie poszedł. No.
Nic nie ma biało w ogóle, ty.
Bez sensu jest takie granie, kurwa.
Ale ci dobił beka. Ale ci dobił Tomek.
Nie wiem, przestańcie trollować, ludzie, na miłość boską.
Czemu Tomek Kurnik nie wszedłeś z nami teraz ty? To Kamę się posłuchał, to ty się musiałeś nie posłuchać. To jest mecz o awans.
Mam to w dupie.
No to cię, no to chłopie, na YouTubie ten film zobaczy jakieś pięć tysięcy osób.
Co?
Chyba nie chcesz mieć z nimi problemu.
<laughs> Ile?
Ej, kurwa, czemu nie mogę skauta zrefundować do chuja?
pięć tysięcy.
Gdzie tam, kurwa?
Pięknie.
Nie wiem, czy nie jest jeszcze jeden.
Ole mu dałem!
Mati, nice.
Leży za niebieską. No to YouTube highlight.
Flashuję ci pod heaven.
Drzwi jeszcze, czemu kurwa sam idzie z bombą?
A.
Kurnik drugi chyba wybiegł.
Scream. I bez, bez last.
Nice.
Nice, Matthew.
To jest właśnie husaria, to jest husaria.
It was nice to play with you.
Nie ma co zbierać same heady.
Ty, ale szczerze nie powinno być tak, kurwa, wypierdalam broń, to mogłem podnieść, żeby ją sprzedać, a nie kurwa.
Ale to powinno być.
Ale tak działa to. Jak
Nie.
Tak działa, że normalnie wyjebiesz.
kup teraz, to kup digla, wyrzuć i podnieś. I go będziesz mógł sprzedać.
Ej, no kurwa.
Normalnie.
Szkoda mi kasy.
No ale przecież sprzedasz go, no to patrz na mnie, patrz się na mnie.
No.
Patrz na mnie, patrz, kupiłem digla.
Te.
Wyrzucam go, mam glocka, podnoszę digla.
O, o.
No i co?
Ty zjebali coś.
To się nagrało.
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić! Na Hellcase możesz otwierać skrzynie z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu.
Pago.
Ja nie mogę wskoczyć na silos. Nie chce mi się.
Szkoda.
Jeden blisko kurnik.
Tomku, zrób to dla mnie, dla rodziny, dla YouTube'a. Nie ma chyba, ale mi ścina coś gra.
No, rampa. Pierdolę.
Jeden blisko kurnika.
Gniazdo, jak mi skropił, no nie wiem.
Może być, no.
Szyby zbite, uwaga,
O kurwa mać! Mati, laga mózgu?
Myślałem o smoku moim.
A.
No i on był na kwadracie. No tyle.
O, ładnie, prawdziwy snajper.
Hangar.
O chuj, sorry. Drzwi zbili.
Prawo hangar. Prawo hangar. Lewo, ha- lewo.
Drzwi leży.
Za niebieską będzie.
B siedem, A P S.
Jeszcze jeden drzwi, jeszcze jeden drzwi. Tak mi się wydaje, Elipsa, że można, no. Ja, póki co grindowanie tak wygląda, że przegraliśmy, elo.
No, oni se kurwa na biegu stoją przecież. Dwóch. Oni kurwa shifta nie, nie, W nie puszczają.
A co, skąd, gdzie oglądać Nerdsatizar?
Ale nie widzę nic, nie da się skoczyć. Ej, co jest, kurwa?
Zbiłem tego smoka. Main uważaj. Chodźmy pod heaven. Do rampy. Zagrajmy kurwa ruletę.
Wrócili kwadrat.
Dorsy.
Dwójkę kwadrat.
Wyszedł do ściany.
Rampa dwójk będzie. Ostatni gdzieś tupał na kwadracie.
Co jest, oni w piątkę górę biegają.
Będę jechać.
Ja go chcę spalić, on tam jedzie.
Ja mogę dwór grać.
Ja, że w tego wenty C T wjechałem? No wiesz, muszę,
Ta, jest. Chciałem go spalić w ogóle.
No typy tylko biegają se, no kurwa, raszują co rundę.
muszę troszkę zrobić show na YouTube'a, wiesz o co chodzi.
Entspann dich, opa.
Dobra, są mentale jakieś.
Ej, on cię od dziadka wyzywa. Opa to jest kurwa
Dzieci opa.
Ej, czemu
dziadek.
Opa.
wszyscy na tych premierach mnie wyzywają od dziadków?
<laughs> Jesteś starym bucem, kurwa.
<laughs>
Super jest Matełko.
Ty jest chłopie, ty piątkę kręcisz, coś gadasz.
Za czerwo trzech.
Ej, coś to rampy nie mam.
Za czerwo dead.
Przebieg jeden.
Feniks, Feniks.
Wszedł Feniks jeden.
Bombo, bombo.
Bomba za czerwo i tak.
Jest, no, za czerwono.
Kurwa, co się dzieje ze mną?
Za czerwo jeden, jeden w Feniksie.
Pago.
Ja patrzę Feniks wyjście.
Runda losy, bo kama w, w silos zjada.
Ej, on Wenta chyba wyszedł. Uwaga, nie, nie wyszedł do góry? Męć wchodzi? Tomek. Nie, nieważne.
Co ty gadasz?
No dźwięki.
Ty Pago widziałeś, co się działo ze mną?
Telepało cię trochę.
No jak chuj. A tam się słupa dało zrobić.
Opa, dawaj, kurwa, jedziemy. Wyszli górę.
Ja mam.
Ja też mam biało.
Mogli tu zjechać?
Ventero, Ventero.
<laughs> Ale mi mu wyjebał.
Jeszcze ci zajebał.
Nie, dziwna jest ta gra, że takie rzeczy ja dostaję. Czemu oni mnie od dziadków wszyscy? Wszystko one mnie nie znają. To skąd? Nie mam awatara, to skąd mówią, że dziadek?
Dobra, Pago, Pago, kupuj M K i słuchaj. Wskakujesz na górę dużej niebieskiej i patrzysz, albo małej niebieskiej i patrzysz lewo czerwoną. Ja podjeżdżam pod czerwoną i łapię silos.
Nie rozumiem.
Dobra.
Ty, Tomek, nic dziwnego, że nie rozumiesz.
Tu mam stać kapi, zobacz.
Cisza dwór.
Tutaj dobrze stoję?
Tak, git.
O, przepraszam, kliknąłem się. Nie no, zobacz co ja dostaję za pikiety.
O, ale mu wyje... Ej, ja sam... <laughs>
Na T-spawnie zabiłeś gościa, no?
Ej, zróbcie sota, jak mu wyjebałem!
Dwóch zabiłeś?
Jeszcze w skoku!
Nie no, zobacz co ja dostaję za pikiety.
O, ale mu wyje... Ej, ja sam...
Na T-spawnie zabiłeś gościa, no?
<laughs> Ej, zróbcie sota, jak mu wyjebałem! Zabiłem gościa na screamie i przez tą blachę gościa za...
No wiem, wiem, widziałem gdzie był.
Rampy!
Silos zabity.
Jeden rampa.
A może lubię? dziesięć H P na...
Leży.
Aha, nie miałem asysty?
Uwaga, pod Heavena może być.
Czemu serię puściłem w cipkę?
Ja kurnik złapię.
Ale to sobie jedynkę musisz dać. Już ci dam. Za czerwoną. Matełko, Matełko.
Na przybo i czerwono.
Ta przybo zero ma.
Powiem ci, troszkę spóźniona była ta jedynka, nie? Był problem trochę z nią.
<laughs> Na wieży. O, jest, kurwa. Trudo.
Wiesz co, wszystko przez kamę, bo zmieniałem celownik i zablokowałem mu barierkę biegnąc i byłem spóźniony i nie mogłem rzucić granatu.
Albo się nie da...
Suka. Jest.
No jak to nie jest frakt? Co jest?
Czy krata mógł zejść?
Poszła rampę.
Dwóch dwór, jeden drzwi.
Krata chyba strzela.
Flashuję nad hangar, flashuję nad hangar. Raz, dwa.
Super jest ta M K.
Pięknie, wypyrkany.
Silos, ja jebiks, las silos.
Ostatni, ostatnia runda.
dziewiętnaście ka, najważniejszy mecz w moim życiu, awans, dwadzieścia tysięcy punktów.
Trzy ciągle.
Pierwszy w Polsce. Pago, dwadzieścia.
jeden procent świata.
Dziękuję, że mogłem być z wami i grać.
Dziękuję wam panowie za pomoc.
Adam Małysz.
Nie da się, nie da się, nie da się.
Oj.
Sam
Kropka jest na głowie.
Oj, oj.
wykierowałem, ale bez waszej pomocy w lobby nie byłoby to możliwe.
Wieje, wieje.
Ja miałem golden w pewnym momencie, tak jak teraz.
Może była paka też.
Miałem mecz o awans o dwadzieścia ka i później spadłem do dziewiętnaście tysięcy trzysta i dzisiaj biliśmy dwadzieścia tysięcy. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, para, ra, ra, ra. Tu, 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 ru, ru, tu, tu.
No tak, kurwa, no.
O.
Dobra, przegraliśmy ten mecz.
Mateusz, musisz jeszcze wyciąć ten koniec. Jeszcze, jeszcze raz musisz nagrać.
No, to trzeba będzie jakoś zmontować, że to, co mówiliśmy, to jest na koniec, a to, co teraz, to jest przed tym.
Tak, tak.
Tylko nie wiem, czy cię będą widzieć, chyba cię będą widzieć. Dali sobie jedynkę. Dwór minus. Jeszcze jeden dwór.
Za czerwoną, ale odjebałem czadę.
Nie wiem, nie wiem. Chłop mnie po prostu...
Przegrajmy ten mecz.
No co to jest? On się kurwa cofa.
Chłop mnie rucha. Po prostu, no. Zapina mnie.
Podwozą.
O, proszę, dwa.
Ładnie.
I ostatni, ostatni.
No.
No i ostatni kurwa muszę spierdolić, no.
O Boże.
Nie no, nasz polski Robs to jest dramat.
O, o, cheater, cheater.
Za czerwoną. Dwóch za czerwoną.
Proszę?
W skaucie jeden. Leży po skaucie.
Dzięki ci, kochanie.
Felix nie może być?
Nie.
Nie.
Na niebieskim, Jezus. Dwóch, dwóch.
Pod iglu leży.
Na niebieska tutaj.
Na niebieskiej.
Słucham?
Raz, raz.
Kto dzwoni?
Kto, kto Donni?
Już możesz mówić.
Słuchajcie, mamy to.
Brawo Polska, Polska górą.
Pierwszy w Polsce.
Mamy dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy punktów.
Cała Polska na to czekała. Cała Polska Twitchowa oświecona. Skurwysyny i YouTube'owa. Sukces. dziewięćdziesiąt pięć A D R, dwadzieścia jeden fragów.
Ale mam duże arbuzy.
Polski Rob dwadzieścia jeden, Tom piętnaście, Kikapi trzynaście, Porn czternaście. Wszyscy graliśmy równo. To było drużynowe zwycięstwo. dwadzieścia tysięcy sto trzynaście punktów.
To co, gramy jeszcze jednego.
Premier. Jeszcze jednego.
Nie, ja pas.
Nie, nie, nie. Trzeba skończyć, trzeba wiedzieć.
Musisz, Mateusz, solo.
Ale może słowem jeszcze coś było jakieś <clears throat> do tych radio, ludzi z radioodbiornikami.
Musisz solo.
Czy ciężko było to dwa tysiące wykierować mnie?
Tak.
Patrząc na względy tutaj charakterystyczne zawodnika, nie, ponieważ Mateusz Pągowski cechuje się wybitnymi, wiadomo, umiejętnościami typu rzucanie granatów, czy też potrafi ładnie strzelić headshota. Ten zawodnik jest kompletny i jest właśnie idealny do grania w piątkę.
Sem pierdoli. Nawet bym, nawet powiedziałbym, jest kompletnym debilem.
Podpisuję się pod tym.